Fa la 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 la.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką gwiazdkę z pięciokąta. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej gwiazdki będziemy potrzebowali pięciokąta foremnego. Jeżeli nie wiecie, jak go zrobić, to już pokazuję. Będziemy potrzebowali kwadratowej kartki papieru. Ja używam o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów, czerwono-białej. Jeżeli używacie też dwukolorowej kartki, no to najpierw odwracamy ją kolorem do dołu i składamy na pół, przykładając tą krawędź do tej krawędzi. I teraz nie odginając, przekręcamy ją sobie w tą stronę, tak żeby tutaj to rozwarstwienie było na górze. I przykładamy tą krawędź do tej krawędzi i nie zaginamy po całości zgięcia, tylko mniej więcej na środku robimy taką kreskę. I teraz tą samą krawędź przykładamy do tej krawędzi, też tylko na środku wykonujemy taką kreskę. I oczywiście chodzi nam tylko o punkt przecięcia się tych dwóch linii. Kiedy już mamy kartkę ustawioną w ten sposób, przypominam tutaj tym otwartym do góry, przykładamy ten wierzchołek do tego punktu przecięcia się tych dwóch linii. A sobie odwrócę w ten sposób trochę kartkę. I kiedy tutaj wszystko jest równo przyłożone, to zaginamy naszą kartkę. Lecz nie odginamy jej. Cały czas trzymamy zagiętą i teraz tą tutaj krawędź przykładamy do tej krawędzi. Prawda? Tu równiutko, żeby rożek powstał. Przykładamy do tej krawędzi i zaginamy. Teraz przykładamy tą krawędź do tej krawędzi. Tak, jak ona jest na płasko, to do niej przykładamy.
I teraz odwracamy sobie naszą kartkę na drugą stronę i musimy przyłożyć po prostu jedną krawędź do drugiej krawędzi, czyli na przykład tą do tej. Wiadomo, im precyzyjniej to zrobimy, tym prostszy będzie nasz pięciokąt foremny. I teraz pozostała nam tylko jedna rzecz, a mianowicie musimy wzdłuż tej krawędzi przeciąć naszą kartkę. I wtedy powstanie nam pięciokąt foremny, czyli do tego celu najlepiej użyć nożyczek. Jeżeli ktoś mi teraz powie, że w origami się nie używa nożyczek, to dostanie łapkę w dół, ponieważ ja tylko pokazuję, jak zrobić podstawową kartkę do wykonania gwiazdki. Można ją również wykreślić cyrklem i sobie wtedy wyciąć i rozpocząć właściwe składanie. Wiadomo, ten element nam jest niepotrzebny, to jest pięciokąt foremny. Wiadomo, teraz rozkładamy sobie naszą kartkę i mamy pięciokąt foremny. Jeżeli używacie kartki dwukolorowej, to kolorem do dołu. I teraz cała filozofia polega na tym, że musimy tą tutaj krawędź przyłożyć do góry w ten sposób, żeby ten oraz ten wierzchołek stykały się z tymi tutaj liniami. Ja sobie postawię to bokiem, prawda? Podnosimy ten wierzchołek, tą krawędź do góry i jedziemy tak długo, aż te wierzchołki spotkają się z tymi liniami. Ok, spotykają się, więc tutaj zaginamy i odginamy. Teraz przekręcamy sobie i tak samo przykładamy tą krawędź w górę do tego momentu, aż ten oraz ten wierzchołek spotkają się z tymi tutaj liniami. Czyli do tego punktu i wówczas zaginamy. Odginamy, przekręcamy i robimy tak dalej z każdą krawędzią.
Teraz, kiedy już to zrobiliśmy, będziemy musieli jeszcze wymodelować rożki. Do tego celu, używając tych linii, które przed chwilą zrobiliśmy, wyginamy, trzymając kartkę w ten sposób, jeden z lewej strony i teraz, używając tej linii, którą przed chwilą zrobiliśmy, ten element do góry. A tutaj tworzy nam się wierzchołek, prawda? I teraz filozofia polega na tym, żeby zrobić nowe zgięcie w taki sposób, żeby oczywiście była zagięta ta linia, zagięta ta linia, a wierzchołek tutaj był ułożony prosto. Czyli w taki oto sposób. Jeżeli jest ułożony prosto, no to dociskamy. Pokażę jeszcze raz. Na początku zginamy w ten sposób, później w ten sposób wyginamy sobie wierzchołek i równocześnie trzymając z tej i z tej strony spłaszczamy, żeby on był tak na płasko. W ten oto sposób. To taka krzywa linia to jest właśnie to zgięcie, które przed chwilą zrobiliśmy. I należy tak zrobić z każdej strony. Czyli jak mieliśmy tak, prawda, zaginamy, ok, zagięliśmy i rozkładamy to. Przekręcamy sobie to i zaginamy tak samo tą warstwę i tam od dołu, jednocześnie tutaj łapiąc wierzchołek i przytrzymując, żeby się prosto ułożył. I dopiero wtedy zaginamy. I odginamy, przekręcamy sobie kartkę i robimy tak samo z kolejnej strony. I odginamy, przekręcamy sobie i robimy tak dalej, aż będziemy mieli ze wszystkich stron w ten sposób powyginane wierzchołki.
Teraz musimy wszystkie te zgięcia, które robiliśmy przed chwilą, zagiąć razem. Do tego celu najlepiej zrobić coś takiego, prawda? Tu mamy jedno zgięcie, tu mamy drugie zgięcie i zaginamy je lekko w ten oto sposób, tak jak się zaginają. Zaginamy tak sobie lekko z wszystkich stron. I teraz trzeba jednocześnie wszystkie złożyć do środka w ten oto sposób. Pokażę jeszcze raz, prawda? Tu pozaginaliśmy i jednocześnie wszystkie składamy do środka. Jest jeszcze drugi sposób, troszkę może trudniejszy, ale pokażę. Najpierw składamy po kolei wszystkie linie. I teraz tutaj ta linia, którą przedtem zrobiliśmy, wyginamy w ten sposób. I teraz kolejną warstwę tutaj zaginamy w taki oto sposób. I jeszcze kolejną. I w tym tutaj punkcie musimy niestety to troszkę rozwalić i używając tej tutaj linii zagiąć to do środka. I w ten sposób powstaje nam to samo, co było przedtem. Jeżeli już to zrobiliśmy, możemy jeszcze raz wszystkie zgięcia wzmocnić, bo nam może się troszkę rozjeżdżać gwiazdka. Wracamy gwiazdkę na drugą stronę. I teraz, wykorzystując te tutaj zgięcia, mam nadzieję, że je widać, będziemy musieli jeszcze złożyć. A mianowicie, jak to dokładnie zrobić? Przykładamy tą tutaj krawędź każdej, każdego ramienia do tej tutaj y, krawędzi, mniej więcej, w taki sposób, żeby zgięcie zaczynało się w rożku. Prawda? Na początku może zaczynamy od rożka, żeby tu w rożku się zgadzało i żeby tutaj mniej więcej była przyłożona do tej linii ta krawędź. I zaginamy mocniej. Jak widzicie, tutaj może być troszkę przesunięte, ale to nic takiego. Ten wierzchołek natomiast powinien stykać się tutaj z tymi tutaj liniami zgięcia na środku. I kiedy to zagniemy, nie odginamy, tylko przekręcamy sobie w ten sposób. I kiedy to zagniemy, I kiedy to zagniemy, przekręcamy sobie w ten sposób i wykonujemy takie same ruchy. Czyli zaczynamy zgięcie od tego rożka. Ten rożek przykładamy tutaj mniej więcej do środka. Najważniejsze jest, żeby tutaj się ładnie kończyło zgięcie, bo jak będzie krzywo, no to gwiazdka będzie miała takie krzywe yy, ramiona. I zaginamy. I przekręcamy sobie znowu. I robimy tak samo z kolejną częścią. Przekręcamy i znów wykonujemy takie same ruchy. I teraz, żeby zrobić piąte, yy, najlepiej rozwalić ten pierwszy element w taki oto sposób. No i zaginamy teraz ten ostatni element w taki sam sposób. No i teraz musimy wepchać z powrotem ten pierwszy element, czyli wzdłuż tej linii zgięcia, co było, po prostu wpychamy do środka i powinno nam się wszystko trzymać. To po prostu tak samo jak przedtem, musimy wszystkie naraz włożyć do środka. I nasza gwiazdka jest już gotowa. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie mojego poradnika.